Witajcie widzowie, gramy dzisiaj w Garden of Banban zero. Um, sorry, że już jestem tutaj, po prostu jak nagrywałem na samym początku, to coś mi się popsuło i nagrywanie się skończyło. Chyba internet coś tam, nie wiem, po prostu jak chciałem już zacząć to wstawiać, to po prostu w plikach nie było tego nagrania. Szukałem, no i nie było. Nie wiem, jak rozwiązać tą zagadkę, bo to jest moja ostatnia. Jest serio trudna. Błagam. Jest, dobra.
Oh, at least now I have physical proof that I passed this madness.
Jej!
<laughs> Thank you.
A zanim ja to zrobię, to lepiej już to wytnę. Jestem taki mądry, tego chyba już nie trzeba robić. Nie, dobra, mi się już nie chce. Ej, zdobyłem go!
That was a close one. I promise to always do my homework from here on out.
Chwila. Przyjaciel, dobra, jest. No, halo, chcę się wydostać.
¡Ey, tú! Miré que ayudaste al tipo en el iglú. Yo también necesito tu ayuda. Ven conmigo y haré que valga la pena.
Jak mam przyjść? Halo, jak mam do ciebie przyjść? Mój kolego. O Boże, jakieś parkury. Jak mam do ciebie przyjść? Mogę w końcu... Jest, mogę na drabiny wejść. O nie, tylko nie parkur. O! Żupi, żupi, żupi. I teraz... Yeah! Co to jest? Kim ty jesteś? Najpierw może pójdę do niego. Nie mogę nic.
Me han dado la tarea de resolver esta extraña pantalla. Dijeron que si lo resolvía, me darían un premio. Pero nunca me molesté en intentarlo. No se dieron cuenta que no tengo manos para tocar la pantalla. Ayúdame a resolverlo y podrás quedarte con esas ruedas de allá. Es lo único que pude quedarme cuando robaron mi cuarto.
Jej!
No nie! Jest! Teraz muszę klikać na ośle. Ha. Ruby. Ruby.
¡Genial! He esperado demasiado por este momento.
Co?
¿Qué? Una guitarra necesita manos para tocarse. ¿Me colocaron en el cuarto equivocado?
Odbierz koła. O, karteczka. Ale co mam zrobić? Czyli po prostu przychodziłem tu po nic. Okej. Jeszcze jest napisane, że... Gdzie muszę wejść? Chwila, tam chyba. Nie, tu. Ja tu już byłem. Co mam, co ja mam zrobić? Tak. Tam. Nie mo- tam coś jest. Nie doskoczę. A tam coś jest. Dobra. <clears throat> Kurde. Yeah, boy, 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 boy. Ej, mogę pójść tutaj? Boże, nie trafiłem, ale się nada. Halo, jak tam nie mogę przejść z niewiadomego powodu, to co mam w końcu zrobić? Bo ja troszkę nie rozumiem. Nie doskoczę. W ogóle napiszcie, ile dzisiaj lub wczoraj, nie wiem kiedy wstawię ten filmik, bo jeszcze muszę go zmontować. No to dzisiaj lub wczoraj ile zjedliście pączków, bo ja dzisiaj miałem obżarstwo, co widziałem. No nie no, czy... Czemu ja nie, nie umiem nawet spacji kliknąć? Ale, ale ze mnie Sigma. Tam coś jest w rogu. Idę po ciebie, kamyczku. Nie mam pojęcia, co to ma być.
No, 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 jest. Dobra, to co ja mam zrobić? Jak tam nie mogę przejść, to w końcu co jakby mam zrobić? Chwilę. Halo, ja chcę tam iść. Dobra. Chwila, to jest pokój. A tu? To jest same ciemne. Ja mam się wspiąć? Bo tutaj, widzicie? Tu też widać, a tu nic. Tylko jakieś tam malutkie światełko, to nie jest bez powodu. Halo, no nie rozumiem tej gry w ogóle. Pomożesz mi? Jak jesteś moim przyjacielem, to... Podejdź, nie lękaj się, jestem twoim przyjacielem. Podejdź. No, co ja mam tu zrobić? Ja dosłownie przeszedłem jeden procent gry w jakieś trzydzieści minut. Dobra, tyle przyjaciół ci wystarczy.
I'm already your friend. Go make more friends.
Okej. Muszę poszukać takiego czegoś. Właściwie ja podejrzewam, że muszę tutaj... Nie, nie wiem.
That guy over there wants to claim the treasure for themselves. Over my dead, slimy body.
Jadę z tobą.
I have sailed the seven seas for this treasure.
And still, you're not getting any of it.
Mine! Um, are you okay? Hello?
A jak myślisz?
What have I done? Greed will be the end of all of us. The treasure is all yours, new guy. I don't want any of it.
Skarb! Weź się odsuń. Kolejny przyjaciel zdobyty. Ile ja ich mam zdobyć? Halo, a ty?
Oh, so you do love knowledge as much as I do. Very few score an A plus on my tests. Great job.
O.
Oh, is that for me?
Nie.
I love it! Thank you.
Jest. Rozmawiaj ze sprawą sześć.
You're friends with everyone already? How come?
Everyone that passes my tests with an A plus and gives me great gifts is a friend of mine.
But I gave you flowers that one time.
Those were mushrooms. Plastic mushrooms.
To były grzyby plastikowe.
It's the thought that counts.
Liczy się mi.
You know what? How about this?
Chwila, właśnie.
If you're so good at making friends, let's play hide and seek and see if you're just as good at finding them.
Żeby mieć e, język polski, ustawienia, zjeżdżacie na sam dół. Tak, na sam dół.
No one ever finds me in hide and seek.
I język, language będzie po angielsku i trzy, cztery, trzy, siedem. Dziewiąty albo tam ósmy będzie już polski. Kontynuuj. Aktywuj kącik zliczania. Jaki kącik zliczania? Jaki kącik zliczania? Halo, przyjaciele. Co, mam iść zaś do tego niebieskiego małego psychola? Parkour! Mm, mm. Ale ze mnie parkurowiec. Ja jestem dream, dream, dreamem. Pyk! Żółwi? Mogę tam, prawda? Mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że nie. Błagam, nie, nie, nie. Jest! A co ja mam zrobić? Oni się gdzieś tam gapili, więc może tam mam iść? Ale moglibyście też coś zrobić. Gdzie on się gapi? Tam. <coughs> Sorry, dobra. Ej, on serio nie żyje? Tam? Jakie mam zadanie w ogóle? Jak to sprawdzić? Nie, nie! Nie to. Jest! Witamy coś tam, coś tam.
Everybody gather around, I have an important announcement to make. As you might have noticed, we have a new face around here, and you know the tradition. In honor of them, let's play hide and seek, and they're it.
O nie, chowany!
Wait, we're missing somebody. Where's your friend?
Greed is the thief of contentment, and chasing gold, we lose our shine. Greed has taken them.
What? All right, when you see them next, tell them they missed out on the group's hide and seek session. Well, new guy, I don't make the rules. Actually, I do. But you're it. Go count down from ten in the counting corner.
Liczenie w kąciku liczenia. Gdzie jest kącik liczenia? To jest tam! Chyba.
No peeking.
No peeking. O nie. Zgaśnie światło najprawdopodobniej. Za dużo grałem w horrory kiedyś. Zgaśnie światło. Na szczęście nie. Widzę cię. Halo, widzę cię. Halo. Widzę cię. No widzę cię, halo. Halo, widzę cię. Cię cały czas widzę. Jak tu się dostać? Dobra. Widzę cię. Nie udawaj, że śpisz. No. Mm. Adam Małysz!
I'm terrible, even at this game.
Jestem okropny, nawet w tej grze. Dobra. Jeden na sześć. To, co się jest, wystaje. Jest tu.
Nunca había durado tanto sin ser encontrado.
Jak długo? Bym cię znalazł w kilka sekund, gdyby nie to, że nie umiałem do niego tam skoczyć. Ktoś tutaj będzie, prawda? Ten, kto tutaj jest, słaba kryjówka.
You pigs!
Ja przysięgam, że ja w to wcześniej nie grałem, ale nie, nie oglądałem e, ten. Żadnego tego, co w to grał. Przysięgam, ja po prostu tak coś sądziłem. Dobra, tam ktoś będzie najprawdopodobniej, ale jeszcze sprawdzę tutaj. Cześć. Jak tam? Brat myśli, że ja jeszcze, że
You're cheating.
ja oszukuję. Po prostu jestem w to dobry. Jeden, dwa, trzy. Jeszcze dwóch. Jak chcecie odcinek z, z Phasmophobii na Playu, co ja właśnie mówię, to piszcie w komentarzach, ale jak ma być na Playu, no to to będzie na tym moim koncie, wiecie, tym pierwszym, tym zwykłym FanGames. Paweł Jumper! Jak ja kogoś tutaj ominąłem, to ja serio jestem jakiś... Kto tu jest? Kto się ukrywa tu? O nie. Siema. Ciekawe, co on odpowie.
Dang it.
<gasps> Aha. Jeszcze ostatni, który będzie prawdopodobnie w miejscu, które omijałem już milion razy. On nie może być taki trudny do znalezienia. Tu jesteś! A nie, ja już go znalazłem. Wolę jego. Dobra. Dobra. Halo, kurde, nie ten przycisk. Halo, może jakiś miły ktoś mi podpowie. No, gdzie jest ten ostatni? Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest ten ostatni? Gdzie jest ten ostatni? Halo, ja chcę... Halo, wygrałeś, jesteś ostatni, halo. No wygrałeś. Serio ten ostatni glut musi być taki trudny.
Ty. A da się tu wejść? Da się. Auć. Halo, wygrałeś. Serio, ja go nie zauważyłem. Serio, ja dosłownie obok niego przechodziłem, a go nie zauważyłem. Mam nadzieję, że to tylko moje zwida, a tak naprawdę tam nikogo nie. Kończę z YouTube'em. <laughs> Czy to jest ten ostatni glutek? To jest on. Oh my god. Nie! Okej. W ciągu dziesięciu sekund zdążył wejść, wejść, przypominam, bez rąk. On, nie, on jest bez rąk, przypominam. On bez rąk zdążył w dziesięć sekund wejść po drabinie, jeszcze tutaj, tędy i skoczyć i jeszcze tam dolecieć. Yeah.
Got me!
Wygrałeś jako poszukiwacz. Wyłącz kącik liczenia. Dobra. Na razie się nie boję. Na razie ta gra jest mega fajna. Witamy z powrotem, sprawa czwarta. No, witaj. E... Halo, znalazłem was wszystkich.
It seems we all suck at hide and seek. I really thought no one would find me where I hid. Who wants to be the seeker next?
I volunteer.
O nie.
It's the first step of atonement.
Consider yourself fully forgiven if you manage to find the new guy first. Come with me, new guy. I have the best hiding spot to show you.
Spoko. O nie, teraz się zacznie. Wow, ale mocna. Wow. Na pewno nikt nas nie znajdzie. Na pewno. Jesteśmy bezpieczni.
These Javanian blobs are dumb as rocks, no pun intended. If they find your hiding spot and you tell them that you're just a piece of stone, they'll believe it and leave you be. Wait, what's that? Oh no.
O.
I'll talk to him. Stay here. Be gone, you monster. What are you doing here?
The results are out. You're being replaced.
Wyniki są już znane. Zostaniesz za to zastąpiony.
We have to do something. And I might just know what exactly.
Musimy coś zrobić, a ja mogę wiedzieć, co dokładnie.
I'll come by later and tell you.
Wpadnę później i wszystko ci opowiem.
We won't get another chance, so it must be done tonight, or else they'll notice what I've altered.
Nie będziemy mieli kolejnej szansy, więc musimy to zrobić dziś wieczorem, bo inaczej zauważą, co zmieniłem.
I've also nabbed that doctor's samples as promised.
Zgodnie z obietnicą zdobyłem również próbki od lekarza. Jestem pewien, że wypełnią twoje kwestie.
I'm certain they'll drive away your issues.
Będziesz nowym tobą.
You'll be a new you. You can control it.
Możesz to kontrolować.
I know you can.
Wiem, że możesz.
We can't be seen talking for much longer.
Nie możemy dłużej rozmawiać. Musisz już iść.
You have to go now.
Gdzie on tam tego zabrał?
It's safe to come out now.
Można już... Można już bezpiecznie.
We need to check on Seven.
Musimy sprawdzić, co siódmy.
She must be terrified.
Musi być przerażona.
When will this end?
Kiedy to się skończy?
I've managed to scare him away this time, as I'm sure you saw, and as long as I'm around, I always will.
Tym razem udało mi się go odstraszyć. Jak jestem pewien i dopóki jestem w pobliżu, coś tam.
How many more of us will the snatcher take away?
Ilu jeszcze nas wyrwie i zabierze?
It's only a matter of time before it's my turn.
To tylko kwestia czasu, zanim nadejdzie moja kolej.
I'll make sure that never happens.
Upewnię się...
You've seen enough for one day, not to mention it's hibernation time anyway.
Widziałeś już wystarczająco dużo jak na jeden dzień, nie wspominając o tym, że i tak nadszedł czas chyba coś tam.
Head to your room and I'll come check on you when I can.
Idź spać do swojego pokoju. A, a tamten co? On go zjadł? Mam nadzieję, że nie, bo słodki byli. Słodcy byli. Dobra widzowie, dzięki za obejrzenie. Myślę, że dosyć długi odcinek. Um, dzięki za obejrzenie. No i na, na razie.